Witamy kandydatów w tym, co mamy najlepsze, a więc poza naszą ofertą dydaktyczną, ofertą kształcenia, która jest bardzo bogata, podwoje otwierają również jednostki. Zapraszamy do oglądania laboratoriów. Każdy kandydat będzie mógł zapoznać się z całym bogactwem uniwersytetu.
Trzeba zachęcić studentów przyszłych, a więc kandydatów, by tu przyjechali na studia, żeby pięknie sobie tutaj spędzali czas poza codzienną pracą.
Kura jedwabista o imieniu Dorotka, a tutaj widzimy królika czerwonego nowozelandzkiego.
Powiedz mi, jaki wydział reprezentujecie?
Wydział Nauk Medycznych, ratownictwo medyczne dokładnie.
A co po tym kierunku? Z czym wiąże się kierunek?
Z nauką o ratowaniu ludzi.
Eee, ciężki kierunek, czy...
Wszyscy mówią, że to jest ciężki kierunek, ale jeśli się przyłożyć, pilnie ćwiczyć wszystko, uczyć się, nie ma problemu.
Przygotowaliśmy ofertę promocyjną, kierunki, kierunek leśnictwo, przedmioty, jakie, z jakimi będą musieli się uporać podczas toku naszych studiów. No i też ciekawe ulotki oraz materiały promocyjne z nadleśnictw w okolicy Olsztyna.
To jest taki klasyczny uniwersytet nawiązujący w ofercie kształcenia do Bolonii. To się naprawdę rzadko zdarza, żeby uczelnia miała taką integrację kierunków kształcenia, które są dziś reprezentowane w uniwersytetach, w politechnikach, w uniwersytetach rolniczych i w akademiach sztuki. Muszę powiedzieć, brakuje jeszcze tylko nam chyba kształcenia W F u, bo jeszcze byśmy do tego włączyli studium wychowania fizycznego.